Siemano, witajcie w nowym filmie na kanale. Dzisiaj dwa silniki z pralek na warsztacie. Widzicie je? Kwadrat, kwadrat, jeden, dwa, trzy, cztery nogi, jeden, dwa, trzy, cztery nogi. Z pralek, ze śmietników za darmo. Do tego się wiąże historia. Był pierwszy zdobyty, ten drugi. Kurczę, naprawdę dawno. Nie wierzę, że to już tak szybko minęło, że je demontuję, że już wakacje. Ten te, z kolegą, tutaj z dwoma. <laughs> Jeden to ten sam, co przy tym. Jak to? Co tu się stanęło? Ten nie mógł wyjść. Totalnie. On był usadowiony. O tak. Nie. Czekajcie. Pralka była odwrócona do góry nogami i on był w ten sposób. I tutaj było bum, bum. Puściła najpierw ta noga od plastiku. Ja myślę, kurde, super, zaraz pójdzie. Później ta puściła. Już silnik o tako. Ostatni rzut. Bum. Puściło to. Tu tylko było dużo plastiku, tak to uciąłem, żeby mi w reklamówki nie porwało i w ogóle. Zobaczymy, ile bym zrobił, kupując na złomie. Po trzy złote kilo. Ten i ten. Nie, nie dwa łącznie, tylko dwa oddzielne, bo patrzcie, ten jest mały. Mniejszy stojan, mniejszy wirnik. Wirników nie rozbieramy, tylko policzymy te dwadzieścia pięć procent, trochę może mniej, zobaczymy, czy z łożyskami, czy bez. No, y, tylko dziadek mi jeszcze tutaj dziabnie te łożyska, bo łożyska z nich zostają. Tylko same wirniki pójdą się palić. Ale to nie teraz, tylko wirniki do wirników. I co jeszcze, co jeszcze mogę o nich powiedzieć? No i ten wyszedł wtedy, nie? O tym. In, inna pralka. To była od boku otwierana. Kamień został w środku. Wrzuciłem, żeby tam nikt go nie widział. Ta była od góry otwierana. Kurczę, no jakoś niedawno, chyba ona w kwietniu. I tutaj najpierw on mi wysłał zdjęcie. Próbował kamieniem, rzucił parę razy, nie poszło. Silnik był w ten sposób. Przyjechaliśmy, to jego urodziny były. A, to drugiego kwietnia, tak. W ten sposób był silnik w pralce. Kurde, kamieniem naparzałem, później młotem, o tu młotem. Widzicie, co się stało? Aluminium połamało się, nie wiadomo, gdzie nawet jest. Młotem szczotka poszła, wszystko poszło. Udało się, pierwsze te mocowania dwa. Widzicie, nawet tutaj coś uderzyłem młotkiem przez przypadek. Poszło, ładnie, cieszę się. On już tako lata. Później yy, wale, wale w to. O tutaj jakoś, o tako chyba próbowałem. Nie? Chyba, chyba tak. I tutaj pękło, ten plastik pękł. No i później to już się udało wyjąć. Czy najpierw to? Nie, to pękło. I wtedy to tutaj pękło. I na tym jednym myślałem, żeby urwać. I próbowałem i czajcie, że to nie szło. No i się udało. I dobra, tyle, bo już długo gadam. czterysta dwadzieścia watów, trzynaście tysięcy R P M, dwa ampery.
trzysta osiemdziesiąt watów, jeden przecinek siedem ampera, piętnaście tysięcy trzysta R P M. To było trzynaście tysięcy. No i widzicie, porównamy sobie, ile za nie zapłaciłbym na złomie i ile zarobimy na tym, ile ja zarobię, a ile wy byście zarobili, gdybyście też kupili coś takiego na złomie, bo tam silnik z pralki jest od cholery. No, dobra, pauza. Razem osiem kilo trzysta dwadzieścia pięć złotych prawie. Silnik drugi duży cztery i pół kilo osiemnaście gram, trzynaście pięćdziesiąt pięć. Silnik pierwszy mały trzy kilo siedemset dwadzieścia dziewięć, jedenaście złotych osiemnaście groszy. Teraz dziadek mi tutaj dziabnie, o tutaj wiecie te nity, bo to nitowane. Nie będę tutaj bił aluminium. I też na filmie na pewno dam, że jak ktoś chce demontaż, to niech se przewinie od razu. I co, dziabniemy sobie tutaj i od razu łożyska. Nie będziemy katować, no bo nie chce mi się tutaj nawet nic robić z tym. Tutaj już było, podłączałem, to waliło bezpiecznik chyba tak. Tak waliło, bo przez jedną cewkę dałem. Nie wiem jak to działa nawet. Jak coś, to będziemy brać elektronarzędzie ze złomu. To jest ciekawsze. Taki silnik spalić może kiedyś pomyślimy nad tym, jak tu będzie czysto. Dobra, pauza. Silniki dziabnięte. Wałki od wirników ucięte z przodu. Z tyłu sobie zdejmę i rozbiorę ten mały i zważymy i podsumujemy, czy to się opłaca kupywać ze złomu. I w ogóle ile za darmo zarobiłem na tym jakby. Ale malutki wirniczek. <clears throat> Na koniec filmu wam pokażę do moich innych spralek. Będą już cztery, czyli kilo miedzi. Cztery czy pięć? Nie, bo piąty tam rozbieraliśmy kiedyś w zimę, rozebrałem. Mogłem nie rozbierać, szkoda. Żałuję te wszystkie wirniki, które rozbierałem ręcznie. No, dobra, lecimy. Teraz ja zjem. Przyjdę i dokończę. O, i tu są poucinane, tak jak mówiłem. O, tu jest większy, do porównania. Jest większy, widać. A miedzi? Ten będzie miał na pewno mniej, o wiele. Toż on waży pół kilo, nie wiem czy nie waży. Nie no, siedemset gram. O, ten ma około kilo. Eee, wirniczek kilo. Ty to może dobra. dwieście gramów miedzi daję. dwieście, dwieście, no bo za duży nie jest. W, tam, w tamtych było trochę więcej. dwieście dziesięć. dwieście dziesięć, bo tylko się trochę zmniejsza. Bo w tamtym wielkość tamta już ma dwieście pięćdziesiąt gram, nawet trzysta, jeżeli się wybije z lakierem. To jeżeli pięćdziesiąt gram na jednym wirniku, cztery to jest dwieście gram. Bo zobaczymy na ile opalonym, bo tam taki sam jest jeden wirnik, ja go sobie tam wyjmę, odłożę i tam na nim jest trzysta gram miał, a po wypaleniu chyba dwieście pięćdziesiąt, no bo wiadomo, komutatory te mieć, ale to ciężko tak wyjmować. To co, pół kilo miedzi około tracę.
Ale, a skup zarabia pół kilo miedzi. Tak jakby, bo, bo ja ich nie oszukałem. Ale mało. Dobra, dwieście trzydzieści pięć gram miedzi. Same uzwojenia ile? Nie, to, dobra, dwieście, czyli czterysta, czterysta czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt gram miedzi. No i jeszcze stal. Ale co ja narzekam, że mało miedzi? Przecież ważne, że miedź. Dobra, siedemset gram za wirnik, wirnik, czyli dwa kilo sześćset stal. Ja se to jutro posortuję. To niech na razie tutaj zostanie. Ja se to jutro wszystko poz-, pozbieram. Tylko wi-, wirniki dzisiaj wyniesiemy, bo chcę wam poka-, pokazać, więc wirniczek na razie tam na dworek leci. I jutro, i zaraz się go wyniesie. A mosiądz też jutro sobie powyjmuję. Powynoszę, dobra. Na takim mniejszym zarobię siedem przecinek sześć złotych. To na pewno się większe opłaca kupywać, bo szybciej tak jakby się je robi wirniki i mniej się tarczy zużywa. Na pewno większe, nie? To jest pewne. Wiecie co, chyba sobie na dzisiaj odpuszczę. Jest godzina dziewiętnasta czterdzieści trzy, siedemnaście minut jeszcze. Yy, tylko wyniesiemy wirnik, pokażę wam teraz i se na dzisiaj odpuszczę, już mi się nie chce tutaj robić. Coś to zostawić muszę. Ja to se rano ogarnę i tak mam film do edytowania, więc tylko jeden puszczę. On i tak się opublikuje, drugi rano dam i zacznę nagrywać ten trzeci, nie? Więc na razie tyle i plus jeszcze jutro tutaj przerabiamy tą puszeczkę na tą i dajemy dwa rozłączniki izolacyjne już i już będzie tam, jeszcze może uziom zrobię na dworze taki prowizoryczny, zobaczymy czy działa, jak nie to nie. I tam dam sobie taki wyłącznik, ten co taki duży był, pamiętacie? Nie wiem czy go pokazywałem w sumie. No i co? No i to będzie tyle. To se zaraz chowam do domku mojego pięknego garażyczku. Kurde, no i to jest kilo, nie? To jest kilo. To jest dwieście pięćdziesiąt gram miedzi. Takie gówno. I to jest warte prawie dziesięć złotych. Nie? To jest osiem złotych. osiem ziko, patrzcie. Jutro o to, bo to też jest to od kolegi tam. O kurde, garnek cały jest pełny już w gównie. A co on tu ma? On ma wtykę. I tutaj ładnie da, dadzą te rzeczy też. Bo tam jest kawałek miedzi, taki gruby, siedemset gram. O kurczę. O.
Widzicie, to jest ten wirnik, co... O, widzicie, równo z tamtym pasuje. Kurde, no co tu tak... Ten telefon się obsrany. O, tutaj z flexa, ze złomu. A tych od kolegów tu chyba, od kolegi chyba jeszcze nie mam. Tu tak. One są jeszcze, jeszcze są. Tu też ze złomu wtedy co zakupy były. Ale odliczałem, za to miedź dawałem, nie? Także co, ja sobie go odłożę tutaj. I będę wiedział, żeby go sprawdzić oddzielnie. Ale on będzie pewnie taki sam jak tamten. I on miał trzysta gram miedzi, czyli idąc logicznie, ten będzie miał dwieście pięćdziesiąt po wyjęciu takim, wiecie. Ale po wyjęciu, gdyby to było w ogóle miedziucha, to to fajnie by było. Czasem jest. Gdyby... O, widzicie, jakie malutkie. Tutaj łożyska, bo one są obsrane. Później się dowiecie z filmu tego. No tutaj to się wszystko przepali, opali i będzie git. Także wirniczki ładnie się zbierają. Tutaj złomik. Ciekawe jeszcze, ile jeszcze wirników nazbieram. Te telewizorki ogarnąć trzeba. Drukarka do tych rzeczy tam, co wybuchać będzie, tak jakby. To też i tu to też. Nie wiem, czy to działa. Trzeba będzie kabel zrobić, przetestować. Tu też muszę te rzeczy ogarnąć. I tu te aluminium, ale najpierw tam trzeba ogarnąć i dopiero stąd będę brał. Tu już agregaciki, dzisiejszy, o. Dzisiejszy telefon mi upadł, dlatego pauza była. No i co? No i tyle, nie będę tu przydłużał wam. Także ten wirniczek trzeba, tak jak mówiłem, sprawdzić. trzysta gram miedzi, a ile będzie po wypaleniu? Wtedy było trzysta. I jeszcze aluminium do odbicia z, z tych wirników. Jest troszeczkę tego, trzeba to porobić. A reszta jako gruby złom. A ile tam będzie odbijania? Ja to sobie chyba odpuszczę i po prostu policzymy to jako złom. I to rzucę i będę robił później. No a tutaj żeliwo. Żeliwa też będzie sporo. Liczę na dziesięć kilo żeliwa. Jak to już jest trzy, bo z tego dwa, tam będzie dwa. Na luzie tu będzie nawet trzynaście kilo tego, nie? Dobra, co? Tyle na razie, pauza. Jutro tylko zobaczycie podsumowanie i tyle. No ja wirniki się kiedyś tam palnie, bo ręcznie to nie ma co się z tym bawić, no bo co, nawet nożem. Tu przeciąć, tu i później to wybijać. Wiecie, jak to ręka będzie boleć. Albo z takich, uuu, weź, ale to zalane to miedziucha by była o wiele cięższa taka miedziucha, nie? Albo, albo takie, weź to ogarnij. Z pralki jeszcze jakoś idzie, bo widzicie większe ten, ale to nie, a idź, tam nie chce mi się. Taki, ten, taki na przykład da się. Z takim ciężko. Nie ma co, robimy wypalanie, bo to nie ma co się z tym bawić. Dobra, i jutro też to, bo szkoda, że nie będzie klimatyzacji robionej tam, wiecie o co chodzi. Dobra, pauza. I co, minął dzień, tak? Ja jeszcze se rano to dupnąłem. <laughs> Pierwsze, pierwsze do biurka te, ale tu będę robił wszystko od nowa, to jest dopiero główne zasilanie. Tutaj pewnie dam trzy razy przewód na te gniazdko i tu w ogóle chyba wdupimy tamte gniazdko. Tutaj będzie kolejne gniazdko, bo tu brakuje, widzicie, przedłużaczem robiony. No co to kur... I on tu pompę podłącza, tu jaki mały przekrój, zero siedem pięć. Jeszcze zamrażarka ciągle na tym chodzi. Dupniemy gniazdko z tego starego kabla. On jest jeszcze dobry, ale dupnie się gniazdko i co, zamrażareczka tam będzie i tyle, nie?
To chyba zostawię, to zostawię. Może jeszcze by zrobił jedną tutaj, może drugą tam. Bo teraz mogę sobie o tak od prąd. Cyk, cyk, cyk. No problemu, nie? Nie muszę do domu chodzić nigdzie, nie? Tutaj podłączyłem, tam w środku widzicie peszelkiem ładnie. To się później jeszcze poprawi. To jeszcze pomyślę, jak to ogarnąć, może klejem na gorąco. No zobaczymy, to się później. Ważne, że tyle zrobiłem. Tak to przykręciłem, przykleiłem dwa rozłączniki izolacyjne od Bemko. Coś kurczę na szynie się źle trzymają. Na, na tych tamtych też nowiutkich, nie? Bo ta jest akurat ze złomu. No i tutaj, o widzicie, na wkręciki zrobiłem, to się później też dokręci jeszcze. Tu jest przewód yy, dwa i pół milimetra kwadrat. Kurde. A tam nie wiem, czy nie jest przypadkiem półtora. To jeszcze poprawi się, bo to się wsadzi i tu trzeba wyjąć, a to później. Ale dzisiaj na pewno. Nie wiem, czy tam nie jest przypadkiem półtora milimetra kwadrat. Albo jakoś dwa milimetry kwadrat, bo to stare kable mocno. No ale widzicie, będę to wszystko tak poprawiał powoli. Tutaj lepszą puszkę damy, ko- na kostkach to porobię wszystko. Albo nawet dwie puszki, załóżmy ta tutaj, jedna będzie tam, jak mi się nie pomieści wszystko, nie? Bo, ale też mam swoje dwie, więc zobaczymy, co wyjdzie, bo też później kabel będzie poprowadzony tu i tam będzie wyłącznik do mojego biurka, które będzie tam. Także powoli instalacja elektryczna jest robiona. I to taka prowizoryczna, taka homemade, nie? Bo widzicie, ani rozdzielni, tylko same moduły kupuję, bo ich nie stworzę. Dobra, teraz tamten silnik podsumowaliśmy, to teraz ten rozbiorę i podsumujemy. Kurde, co z tą ostrością? Zobaczcie w ogóle na kostce, która była tutaj od silnika, była zworka w jednym miejscu. Bo termik, jak widzicie, jest na oddzielnych przewodach, żeby go zmierzyć, jeżeli się coś popsuje w pralce, nie? Dobre rozwiązanie. A teraz dają pomiędzy uzwojeniami, tak jakby go od razu. A tutaj była zworka taką, wiecie o co chodzi. Na razie się nic nie pali, więc jest dobrze. Nie no, tak serio wiem, że jest dobrze. I tak, już sobie tutaj piszemy, kurwa. Znowu długopis. W ogóle wczoraj długopis tam wyniosłem, nie wiem nawet czemu. Tym razem tutaj. Ten wirnik ma dwieście pięćdziesiąt gram, bo jak widzicie to jest taki sam jak w ten, ten. I siedemset gram stali. Miedzi ze stojana dwieście cztery gramy. No tam kilka drutów było wyjęte. A w pierwszym silniku miedzi było też dwieście? No co? To sto... A, sto piętnaście. sto piętnaście to jest dwieście trzydzieści gramów tutaj. Bo tylko trochę był dłuższy, tak jakby, nie? Nic innego w tym nie było, tylko był troszeczkę dłuższy, a kilku drutów brakowało, czyli dwieście trzydzieści gram, sto, dwieście dwanaście. No to wszystko jako miks, no tu trochę błyszczącej powiał, ale to wiecie, dobra, dwieście trzynaście gram miedzi plus dwieście pięćdziesiąt to jest czterysta sześćdziesiąt. No i wynik jest taki, o wam powiem.
Ale tu dwie dyszki, tam dwie dyszki. E, cztery dychy na silnikach. Ale zarobku tylko sześć siedemdziesiąt jeden, a tam siedem sześćdziesiąt, a trzydzieści gram miedzi to jest różnica złotówki, czyli siedem siedemdziesiąt jeden. Czyli widać, tak samo wychodzi na silnikach. Dobra, pauza, policzymy to razem. A razem z czterdzieści gram mosiądzu siedemdziesiąt dwa grosze kilo, trzysta aluminium sześć osiemdziesiąt, miedź dziewięćset dziesięć gram dwadzieścia siedem złotych, stal pięć przecinek sześć kilo cztery dwadzieścia. No i jest czterdzieści pięć złotych pięćdziesiąt trzy grosze zarobku, podobnie jak na agregacie, tylko jeszcze wirniki i czternaście złotych trzydzieści jeden, gdybym na złomie kupił. Więc co, to na tyle, cześć.